Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Witam Was na kolejnym odcinku treningu samotroski. W tamtym odcinku zajęliśmy się zdrowiem i nauczyliśmy się wyłapywać te słabe sygnały z ciała, czyli określać, w jakim punkcie jesteśmy, abyśmy mogli podjąć odpowiednie kroki ku poprawie naszego dobrostanu. Bądź wręcz odwrotnie, docenić, ucieszyć się z tego, że w danym momencie czujemy się po prostu ze sobą dobrze. Mam nadzieję też, że systematycznie i dzielnie prowadziliście ten swój dziennik samotroski, że wykonywaliście to proste ćwiczenie minimum kilka razy dziennie i że jesteście już coraz bardziej uważni na siebie, na to, jak się czujecie w danym momencie, no i potraficie coraz lepiej słuchać, co mówi do Was Wasze ciało. A dziś zajmiemy się szczęściem i dobrostanem. Poszerzymy trochę perspektywę i tak jak w poprzednim odcinku rozmontowaliśmy zdrowie, tak w tym rozłożymy dobrostan i szczęście na czynniki pierwsze. To co? Zaczynamy? Jesteście gotowi? Zobaczcie, jaki mądry cytat znalazłam. Jeśli szukasz tej jednej osoby, która zmieni Twoje życie, to spójrz w lustro. To jest właśnie <laughs> ten pierwszy podstawowy krok w kierunku dobrostanu i poczucia szczęścia. Bo zobaczcie, nasze szczęście, nasz dobrostan, on nie jest nam dany przez kogoś czy przez los. To, czy będziemy w tym dobrostanie, naprawdę w dużej mierze zależy od nas samych, od tego, jak organizujemy swoje życie. Oczywiście, że zdarzają się sytuacje, na które absolutnie nie mamy wpływu w naszym życiu, żadnej kontroli, natomiast jedyne, co nam pozostaje, to po prostu to zaakceptować. Bo zobaczcie, że dodatkowo to szczęście i dobrostan jest też bardzo indywidualne, bo dla każdego to dobrostan i szczęście oznacza też coś innego, bo może być tak, że na przykład ktoś czuje dobrostan, czuje szczęście, zakładając rodzinę, będąc w stałej relacji, posiadając dzieci, pasję, jakąś pracę. Natomiast druga osoba może czerpać radość i ten dobrostan właśnie z podróżowania, właśnie z tego, że zmienia swoje miejsce pobytu często, że w ogóle nie przywiązuje się do jednego miejsca, do jednej relacji z jednym człowiekiem, bo bardziej lubi iść w poznawanie nowych ludzi i nowych doświadczeń. I obie te osoby mogą być w tym dobrostanie, ale pod warunkiem, że to jest zgodne z ich wartościami i preferencjami.
I to nie jest też tak, że dobrostan to jest coś, z czym my się po prostu rodzimy. To wymaga od nas pracy, to wymaga od nas zaangażowania, to wymaga od nas działania i bo też dobrostan nie jest dany nam raz na zawsze. Oprócz pracy, oprócz zaangażowania, to też jest codzienna uważność, codzienny monitoring tego, co się dzieje w naszym życiu, jak my się czujemy. Pamiętacie ćwiczenie, prawda? Wykonywaliście je ostatnio przez minimum tydzień, tak jak prosiłam. I chciałabym Was też przestrzec przed tym, żeby właśnie żeby ten dobrostan, to szczęście nie był jakimś kolejnym celem do odhaczenia, żeby to właśnie nie była ta pogoń za szczęściem, pogoń za dobrostanem, bo to wtedy właśnie traci swój sens. To nie o to chodzi. Bo dobrostan jest rezultatem naszych codziennych działań, a nie celem samym w sobie. I jeśli mówimy o dobrostanie, o poczuciu szczęścia, to naprawdę nie sposób tutaj pominąć jednej bardzo ważnej persony, a jest nią ojciec psychologii pozytywnej Martin Seligman. I to on właśnie na podstawie badań i obserwacji wyróżnił 5 takich elementów składowych dobrostanu i szczęścia. I według właśnie Martina Seligmana, żebyśmy mogli żyć w dobrostanie i szczęściu, potrzeba nam tych 5 elementów. A co nimi właśnie? Numer 1. Pozytywne emocje. Absolutnie warunek konieczny. No nie ma szczęścia bez pozytywnych emocji, prawda? Zgodzicie się ze mną. No ale co to tak naprawdę oznacza? Jak to robić? Bo to po pierwsze organizować sobie tak życie, żeby otwierać się na pozytywne doświadczenia, aby tych właśnie pozytywnych emocji, zadowolenia, radości, błogości, przyjemności, dumy było jak najwięcej w naszym życiu. Ale z drugiej strony to też nie jest takie proste, jakby się nam mogło wydawać, prawda? Bo łatwo to powiedzieć, trudniej zrobić. Bo czasami widzę, nie tylko po ludziach, ale też po sobie, że zdarza się coś na pozór pozytywnego, a my w tym momencie wchodzimy w jakiś dialog z naszym krytykiem wewnętrznym. Bo na przykład, zobaczcie, ktoś może docenił waszą pracę, to zamiast się właśnie ucieszyć, docenić siebie również za to, że ktoś mnie docenił, że poczuć dumę, to my w tym momencie zastanawiamy się, czy to było szczere, że mi tak powiedział, czy na pewno tak myślał, czy może powiedział to, bo chciałby, żebym coś jeszcze dla niego zrobiła i chce, żebym więcej pracowała i ma jakąś ukrytą agendę.
Albo jeśli dostajemy awans, to od razu krytyk wewnętrzny się odzywa i mówi: no nie wiem, czy ty sobie poradzisz w tej nowej roli, a może nie jesteś wystarczająco dobra, a może Ania z twojego teamu byłaby jednak lepszą osobą na to stanowisko, a może reszta współpracowników się na ciebie obrazi, jak będziesz wyżej od nich. To otwieranie się jest naprawdę czasami bardzo trudne i też wymaga od nas tej właśnie uważności, żebyśmy zobaczyli, co my sobie w danym momencie robimy, jak hamujemy to, żeby nie odczuwać właśnie tych pozytywnych emocji. Dlatego właśnie już powiedziałam wcześniej, nad tym też trzeba bardzo pracować. I skoro jesteśmy przy tym właśnie na tym podstawowym naszym treningu samotroski, to muszę tutaj dodać jeszcze jeden komentarz odnośnie emocji ogólnie. Bo z jednej strony mamy te pozytywne emocje, a na drugim biegunie mamy trudne emocje. I oczywiście, że te pozytywne są przyjemniejsze i wolelibyśmy je cały czas doświadczać, ale pamiętajcie o tym, że jedne i drugie są potrzebne i szczególnie tych trudnych nie możemy tłumić ani unikać, bo przecież życie nie składa się z samych przyjemności, prawda? I są momenty takie w naszym życiu trudne, jak, nie wiem, śmierć bliskiej osoby, czy utrata pracy, czy rozwód. I my się nie będziemy wtedy cieszyć. I to są momenty właśnie takie w naszym życiu, kiedy powinniśmy sobie dać przyzwolenie na czucie tych trudnych emocji, bo jeśli nie damy sobie właśnie tej zgody i tego przyzwolenia na to, żeby je przeżywać, to za jakiś czas te trudne emocje dadzą nam o sobie znać w innej formie, na przykład w jakichś dolegliwościach fizycznych, psychosomatycznych, psychologicznych, psychicznych. I tutaj ważne jest też bardzo wspomnienie takiej toksycznej pozytywności, czyli właśnie unikanie tych trudnych emocji, trochę na siłę, takie wypieranie czy bezrefleksyjne zaprzeczanie temu, że trudne emocje to składowa naszego życia i co więcej, bez trudnych emocji nie moglibyśmy też odczuwać tych pozytywnych, bo nie mielibyśmy punktu odniesienia, prawda? I tutaj właśnie bardzo Wam polecam kolejną badaczkę i autorkę wspaniałych książek, Brené Brown, która właśnie ten temat rozwija. I okazuje się, że osoby, które właśnie mają otwartość na przeżywanie tych wszystkich emocji, i tych pozytywnych, i tych trudnych, a akceptują właśnie te trudne emocje jako nieodłączny element ich życia, Mają tym samym więcej miejsca i otwartości na przeżywanie tych pozytywnych, a z kolei z tymi trudnymi radzą sobie szybciej. Te negatywne, te trudne trwają dużo krócej wtedy. Czyli okazuje się, że nie dość, że trudne emocje są nam bardzo potrzebne, to jeszcze pełnią funkcję takiego strażnika dobrostanu. I pozytywne emocje, i też te trudne, to są też niejako informacje o tym właśnie, czy nasze potrzeby są zaspokojone, czy właśnie nie. I właśnie w koncepcji Martina Seligmana Martin Seligman właśnie mówi o tym, że jak już dowiemy się, jakie czynności wywołują w nas te pozytywne emocje, to powinniśmy właśnie wtedy dążyć do tego, żeby robić ich jak najwięcej. No dobra, to pierwsze ćwiczenie związane z pozytywnymi emocjami. Weź swój dziennik dobrostanu i wypisz 10 aktywności, które wywołują w tobie pozytywne emocje. Ale na tym nie zostaniemy. Jak już wypiszesz, to przypomnij sobie, kiedy ostatnio wykonywałeś te 10 czynności. Możesz nawet wpisać dokładną datę. A następnie wybierz jedną z tych czynności, taką, która najbardziej Ci teraz w sercu gra i zapisz właśnie przy niej konkretną datę z godziną w najbliższym tygodniu, kiedy właśnie zrobisz jedną z tych rzeczy. I jak już ją zrobisz, to postaraj się wpisać sobie w kalendarz tą jedną rzecz, wygospodarować sobie czas na nią, żeby właśnie robić ją cyklicznie, żeby było to powtarzalne, żeby Ci weszło to w nawyk, żeby po prostu przeżywać tych pozytywnych emocji jak najwięcej. A jak już jedną wdrożysz w życie, to postaraj się właśnie tą metodą małych kroków wziąć na tapet kolejną i kolejną i kolejną. No dobra, to teraz drugi aspekt tego naszego dobrego życia, dobrostanu i szczęścia, a jest nim zaangażowanie. Ale czym jest to zaangażowanie tak w ogóle, tak? Bo to jest w ogóle częste słowo, jakie się przewija w ogóle w środowisku pracy. To, moi drodzy, zaangażowanie jest niczym innym jak czymś takim, gdzie możesz, jeśli robisz coś z zaangażowaniem, to korzystasz wtedy ze swoich talentów, to lubisz to, co robisz, to widzisz czymś sens, to coś sprawia ci radość, przyjemność. I z zaangażowaniem połączone jest też takie pojęcie stanu przepływu, stanu flow. To taki stan, kiedy Robimy coś właśnie z takim zaangażowaniem, że tracimy poczucie czasu, że tracimy też taki trochę kontakt z rzeczywistością, że ta czynność nas tak pochłania, że nie widzimy zupełnie kompletnie niczego dookoła. Ktoś może do nas w tym momencie mówić, a my jesteśmy jak zahipnotyzowani tą czynnością. I ja jak sobie myślę o zaangażowaniu, to zawsze widzę jakieś takie wkręcone w coś dzieci, w jakąś zabawę, w jakieś, czy osobę, która uprawia jakiś sport, czy jakieś hobby. Wtedy widać, że te osoby są po prostu tak maksymalnie pochłonięte w tym, co robią. Teraz ćwiczenie do naszego dzienniczka dobrostanu na zaangażowanie właśnie. Przypomnij sobie, kiedy ostatnio byłeś, byłaś zaangażowany w to, co robiłeś, robiłaś i co wtedy czułeś. Wypisz sobie te czynności. Mogą one dotyczyć zarówno życia prywatnego, ale zobacz też, może jest coś takiego w życiu zawodowym, co sprawia, że właśnie czujesz, że twoje zaangażowanie wzrasta. I dobrze byłoby też, jakbyś się zastanowiła, jaką rzecz jedną właśnie w pracy, w środowisku pracy możesz zmienić, aby podnieść swój poziom dobrostanu. I podam Wam przykład. Ja jestem sową, co jest związane z tym, że długo siedzę po nocach, natomiast też potrzebuję wtedy dłużej pospać. I jak pracowałam jeszcze wcześniej w korporacji, to oczywiście godziny pracy, rozpoczynania pracy były takie, no, bardzo trudne dla mnie. I gdyby nie to, że po prostu zapytałam o to, czy mogę wykonywać swoją pracę w innych godzinach, bardziej dopasowanych dla mnie, to gwarantuję Wam, że jeśli bym tego nie zrobiła, moje zaangażowanie byłoby naprawdę na niskim poziomie, bo ja po prostu fizycznie byłoby mi ciężko się przestawić do tego. Oczywiście zrobiłabym to, bo nie miałabym wyjścia. Natomiast kiedy o to zapytałam, moje zaangażowanie naprawdę wtedy wzrosło. Może jest coś u Was też takiego, co moglibyście zrobić inaczej, albo coś poprosić w pracy, albo lekko zmodyfikować, co sprawiłoby, że właśnie Wasze zaangażowanie by wzrosło. No i tutaj, jak już jesteśmy przy środowisku pracy, to muszę jeszcze Zrobić małą dygresję, bo z mojego doświadczenia, jak wypowiadam słowo zaangażowanie, to działy HR dostają gęsiej skórki i palpitacji serc od razu, bo zaangażowanie w dzisiejszych czasach to jest taki święty graal. Instytut Gallupa, właśnie taka największa organizacja, która na świecie, która właśnie od kilkudziesięciu lat mierzy zaangażowanie pracowników, rokrocznie dowodzi, że niestety zaangażowanie pracowników na całym świecie średnio oscyluje w około dwudziestu kilku procent i ono tak naprawdę w przeciągu tych kilkudziesięciu lat może lekko drga w niektórych latach. Natomiast zobaczcie, jak to jest, jak mało ludzi na świecie jest tak naprawdę zaangażowanych w swoją pracę. I też to widzę, bo bardzo pracuję dużo właśnie z zaangażowaniem z firmami, że firmy często próbują wpływać na zaangażowanie pracowników zupełnie nietrafionymi metodami. Czyli bo potrzebujemy, znaczy, żeby być zaangażowanym, potrzebujemy wykorzystywać swoje talenty, pracować zgodnie ze swoimi preferencjami, mieć poczucie wpływu, widzieć sens wykonywanej pracy, a nie dostawać tylko, wiecie, jakieś jabłka w środy darmowe lub jakieś dodatkowe benefity, z których i tak większość ludzi nie korzysta. Dlatego ostatnio odkryłam i bardzo często też wykorzystuję tą metodę w pracy, w podnoszeniu zaangażowaniu pracowników. Jest to metoda job craftingu, czyli indywidualizacji i dopasowywania pracy do swoich potrzeb i preferencji. I to ćwiczenie, które właśnie wykonywaliście wcześniej, czyli kiedy pytałam Was, żebyście wypisali jedną rzecz w pracy, która po zmianie właśnie tej jednej rzeczy mogłaby spowodować, że wasze zadowolenie z pracy, czy bardziej zaangażujecie się w swoją pracę wzrośnie, jest to jedno z ćwiczeń właśnie jobcraftingowych. Z mojej perspektywy to ćwiczenie, w ogóle cała ta metoda, bo to jest taki dłuższy trening, dłuższe warsztaty, naprawdę robią cuda w organizacjach i bardzo zmieniają podejście nie tylko pracowników, ale też menedżerów do pracy. Bardzo Wam polecam, jeśli nie słyszeliście, żebyście się z tą metodą zapoznali. Dobrze, to przechodzimy teraz do kolejnego składnika naszego dobrostanu i szczęścia, a jest nim właśnie sens i znaczenie, czyli robienie czegoś wartościowego w życiu, nadawanie celu, znaczenia rzeczom, które robimy, podążanie też w jakimś określonym kierunku.
I zadawanie sobie takich pytań, gdzie jestem, po co ja tu jestem, dlaczego robię to, co robię, co chciałbym zrobić dla świata, dla innych ludzi, co po sobie zostawić. I chyba przyznacie, że to nie są pytania, na które często sobie odpowiadamy, prawda? No bo oczywiście żyjemy w kulturze pogoni i gaszenia pożarów, ale z drugiej strony często, kiedy właśnie zaczynamy odczuwać jakieś niezadowolenie, frustrację w życiu, coś nam uwiera, to często właśnie okazuje się, że to jest właśnie taki sygnał, że skręciliśmy ze ścieżki naszych wartości, że utraciliśmy gdzieś ten nasz wewnętrzny kompas, że dlatego zaczyna nam właśnie coś w życiu uwierać, a jeszcze nie wiemy do końca, co to jest. Dlatego teraz chciałabym, żebyście wykonali jeszcze jedno ćwiczenie właśnie związane z tym sensem i znaczeniem. Ale najpierw zamknijcie oczy, weźcie głęboki oddech, bo jeśli mamy zacząć myśleć o sensie i znaczeniu, to ciężko jest to zrobić tak, wiecie, ad hoc, tak w tym momencie. I pomyślcie, jakie są wasze najważniejsze 5 wartości w życiu. A następnie, jak je wypiszecie, to sprawdźcie, czy to, w jaki sposób aktualnie żyjecie, odpowiada tym wartościom, czy żyjecie zgodnie z tymi wartościami. I od razu Was uprzedzę, że to nie będzie łatwe ćwiczenie. Może okazać się, że potrzebujecie na nie trochę więcej czasu, ale dajcie je sobie. Możecie sobie pochodzić z tym pytaniem niekoniecznie minutę, 2 godziny, ale może nawet kilka dni. A ja i tak będę jeszcze wracać do tego zagadnienia w kolejnych podcastach, no i będziemy zgłębiać ten temat. Także nie zostawię Was z tym, nie zostawię Was samych z tym zagadnieniem, nie bójcie się. Dobrze, idziemy dalej. Piąty aspekt, piąty warunek, żeby odczuć ten dobrostan, to szczęście w życiu, to są osobiste osiągnięcia. I teraz tu z tymi osobistymi osiągnięciami mam mały problem, bo mam poczucie, że znowu, tak jak właśnie z tą samotroską, tak samo z osobistymi osiągnięciami, w naszej polskiej rzeczywistości jest nam niezwykle trudno mówić o naszych osiągnięciach, o swoich osobistych osiągnięciach, bo często kojarzone jest to z jakimś znowu egoizmem, chwaleniem się, bo co sobie o mnie inni pomyślą. Jeśli powiem, że jestem dumna z siebie, że nauczyłam się na przykład jeździć samochodem, ukończyłam jakiś kurs, ukończyłam studia, albo po prostu poćwiczyłam dziś 30 minut.
I często wydaje mi się, że właśnie mamy takie trudności z określeniem w ogóle, czym są te nasze osiągnięcia, bo cały czas z kimś się porównujemy, bo nawet jeśli coś osiągniemy i jesteśmy z tego nawet gdzieś tam skrycie dumni, to od razu zaczynamy sobie wymyślać, że ale inni robią to lepiej i ja się chyba dopiero uczę. No i znowu ten krytyk wewnętrzny i znowu zaczynamy siebie deprecjonować i zaczynamy właśnie brać te nasze nawet najmniejsze osiągnięcia jako coś standardowego, coś normalnego w życiu, że właściwie to nie ma tu być z czego dumnym. I tutaj też chciałabym zaprosić Was do kolejnego ćwiczenia, ale najpierw powiedzcie temu swojemu krytykowi, żeby schował się do szafy i spokojnie weźcie oddech, tak jak wcześniej, i wypiszcie swoich 5 osiągnięć, z których jesteście dumni. I naprawdę nie chodzi mi tutaj o jakieś, wiecie, przenoszenie gór, tylko wystarczy, żebyście po prostu zapytali się siebie w środku, co jest tymi moimi 5 osiągnięciami. A drugie pytanie, jak teraz to, co osiągnęliście, jak możecie się tymi osiągnięciami podzielić ze światem? Może na przykład ukończyliście jakiś, nie wiem, kurs gotowania i chcecie i możecie właśnie dzięki temu ugotować coś przepysznego dla swoich przyjaciół. I teraz ćwiczenie level hard. Jak już doceniliście się, jak już wypisaliście sobie te 5 swoich osiągnięć i wiecie, jak możecie podzielić się nimi ze światem, to powiedzcie teraz o tych 5 osiągnięciach jakiejś swojej bliskiej osobie i zapytajcie ją o to samo. Niech te właśnie poczucie wartości też wzrasta nie tylko u Was, ale też u innych wokół Ciebie. No i szósty element, mimo że powiedziałam wcześniej, że było ich tylko 5 i jest jeszcze szósty. Szósty, który nie został dodany przez Martina Seligmana, natomiast przez innych badaczy. Tym szóstym elementem jest zdrowie i wydaje mi się, że to zdrowie właśnie jest idealnym dopełnieniem tej dobrostanowej układanki. Zdrowie podzielone na zdrowie fizyczne i psychiczne. Trochę o tym zdrowiu już mówiłam i jeszcze będę o nim dużo więcej mówić i rozkładać na czynniki pierwsze, ale teraz tutaj tylko tak trochę zahaczę, żebyście wiedzieli, z czym to się je. Czyli jeśli chodzi o to zdrowie, jak być Jak ten szósty aspekt zdrowie wpływa właśnie na ten dobrostan? A właśnie tak, że jeśli chodzi o to zdrowie fizyczne, to zastanówcie się, jak wyglądają wasze nawyki żywieniowe, czy uprawiacie jakiś sport, czy jakąś aktywność, nawet rekreacyjną, te minimum 30 minut dziennie, czy się wysypiacie, czy się regenerujecie, czy jeśli czujecie się źle, to szukacie pomocy u jakiegoś specjalisty, czy wręcz przeciwnie, czy po prostu totalnie to zlewacie i zaniedbujecie siebie wtedy. A w zdrowiu psychicznym chodzi o to, czy w ogóle jesteście zadowoleni z tego swojego ogólnego stanu zdrowia psychicznego, czy radzicie sobie z problemami dnia codziennego, jakich emocji doświadczacie na co dzień, jakie przeważają, czy te właśnie pozytywne, czy te trudne, czy znajdujecie tą równowagę między życiem prywatnym a zawodowym, czy też macie czas i chęć uczyć się nowych rzeczy, realizować swoje pasje i hobby właśnie. No i zobaczcie, tak naprawdę życzymy sobie przy różnych okazjach zdrowia, szczęścia, pomyślności, a jak się w to wszystko zagłębić, to się okazuje, że samo zdrowie jest bardzo pojemnym pojęciem, a co dopiero dobrostan i szczęście. I teraz Was zaproszę jeszcze do pracy domowej, bo fajnie jest, żeby to jeszcze popracowało w Was dalej. Narysujcie sobie to koło właśnie Martina Seligmana, dobrostanowe, i podzielcie każdy z tych komponentów na dwie sfery, na sferę prywatną i zawodową. I zastanówcie się właśnie, możecie sobie określić nawet procentowo, na przykład jeśli mam pozytywne emocje, dzielę sobie na pół i zastanawiam się w skali od 0 do 100, jak często odczuwam te pozytywne emocje właśnie w życiu prywatnym i zawodowym. To Wam pomoże, żeby zobaczyć, na ile jesteście w takiej zdrowej równowadze we wszystkich tych aspektach. I jeszcze, jeśli zobaczycie, że któryś z tych aspektów może trochę nie domaga, może właśnie ta równowaga jest zachwiana, to zastanówcie się, jaką jedną rzecz możecie zrobić właśnie, żeby poprawić ten stan rzeczy. Wystarczy jedna rzecz. To działa jak kula śnieżna. Jak już zaczniemy raz zastanawiać się nad jednym aspektem, to później naturalnie będziemy chcieli naprawiać resztę. A jeśli okaże się, że właśnie jesteście w względnej równowadze i wszystko tutaj gra i i właściwie to nie macie żadnych zastrzeżeń do swojego dobrostanu, to po prostu się docencie, ucieszcie, poszukajcie tych właśnie czynności, które robicie na co dzień, które pozwalają Was utrzymać w tym dobrym zdrowiu, dobrostanie i szczęściu. To będzie na tyle na dzisiaj. Dbajcie o siebie, bądźcie dla siebie dobrzy, bądźcie uważni. No i zapraszam Was na kolejny odcinek. Do zobaczenia!